Cześć kochane, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem, kim dla niego jesteś. E, mamy do wyboru opcję z numerem dziewięć, osiem lub siedem. Zastanawiajcie się, drogie moje. Jeżeli potrzeba, zatrzymujcie na chwileczkę film. Ja siedem i osiem, o muszę tak, odsunę na chwileczkę na bok i przejdę do e, tych z Was, które wybrały czytanie numer e, dziewięć, czytanie z numerem e, dziewięć. Zobaczmy, co tutaj jest. As mieczy, śmierć i rycerz kielichów. E, kochana, czym dla niego jesteś? E, wspaniały rozkład, naprawdę cudowny rozkład. W Asie mieczy jest informacja, że jesteś dla niego inspiracją, że jesteś dla niego inspiracją do życia i do e, nowych pomysłów, które mogą się w jego życiu pokazać. Dzięki tobie e, pojawia się, pokazuje się w jego życiu taki moment olśnienia. Przy tobie pojawia się właśnie taki moment ogromnej szansy, aby mógł coś zmienić, aby mógł rozwijać się w nowym kierunku. Ta karta mówi o tym, że mobilizujesz go do tego, aby pokazywało się u niego, aby pojawiały się u niego twórcze myśli, aby na najwyższych obrotach pracował u niego intelekt, aby chciał się dokształcać, aby chciał podążać za tobą. Najprawdopodobniej jesteś, patrząc tutaj na wszystkie te karty, najprawdopodobniej jesteś od niego wyżej, jeżeli chodzi o rozwój duchowy. On to dostrzega i pragnie za tobą podążać. Jesteś dla niego wyzwaniem, aby coś się w jego życiu zadziało, aby coś się w jego życiu zmieniło. Kontynuacją tego jest karta śmierci, która mówi, że właśnie dzięki tobie on jest w stanie zamknąć pewne rozdziały swojego życia. Jest w stanie odciąć się od pewnych sytuacji, od pewnych ludzi, od pewnych zdarzeń, które mm, ciągną go w dół, które nie pozwalają mu się rozwijać. Także jesteś dla niego właśnie taką inspiracją. Ty, nawet nie chodzi o to, że doradzasz mu, co on powinien zrobić, bo to nigdy nie jest wskazane. Natomiast chodzi o to, że on dzięki tobie, dzięki temu, że z tobą przebywa, dzięki temu właśnie, że chce się jak gdyby w, wznieść na ten level wyżej, jeżeli chodzi o duchowość, ma szansę na to, aby zacząć swoje życie od początku, aby znaleźć właściwą ścieżkę dla siebie, aby rozpocząć nowy etap swojego życia. I ty właśnie tym dla niego jesteś, tym, tą iskrą zapalną, tym nowym pomysłem, tą nową inspiracją. Dzięki temu, że jesteś blisko, on pragnie coś w swoim życiu zmienić. On pragnie również, on pragnie również być kimś innym, kimś lepszym, kimś, z kogo ty będziesz dumna. Pragnie się wzorować na twoich umiejętnościach, na twoich zdolnościach. Dalej, czytanie kończy nam, dalej mamy tutaj rycerza kielichów, a więc informacja o tym, że ty dla niego jesteś kimś, kto pokazuje mu, w jaki sposób można żyć dla miłości, w jaki sposób można skupiać się na emocjach, cieszyć się nimi, cieszyć się życiem, cieszyć się miłością, cieszyć się flirtami. To ty nauczyłaś go szukać tej miłości idealnej. Nauczyłaś go, że zawsze ważne jest, aby tej miłości szukać, aby mm, nie utknąć w jakiejś relacji tylko i wyłącznie dlatego, że coś nie jest nam po drodze, ale aby dać sobie szansę na to, żeby miłość była też lekka, aby można flirtować, aby można nie traktować jej tylko tak przedmiotowo, ale właśnie tak z motylami w brzuchu, czyli wiesz, wysyłać jakieś miłe wiadomości miłosne, jakieś listy miłosne, es em eski. To jest karta, która mówi o tym, że jesteś dla niego, czy przebywanie z tobą jest dla niego taką dobrą wiadomością. Jeżeli spotykasz się z nim, jeżeli on widzi jakikolwiek, jakikolwiek kontakt, nie wiem, na telefonie, na mailu, cieszy się, bo wie, że wiadomości, które dotrą od ciebie do niego, będą tylko dobrymi wiadomościami, będą takimi mm, pozytywnymi wiadomościami.
No także postrzega Ciebie bardzo, bardzo optymistycznie, postrzega Ciebie pod kątem tutaj miłosnym bardzo silnie. Jesteś dla niego tą osobą, która pokazuje mu, jak tą miłością się cieszyć i on chce z tego skorzystać, a w tych dwóch kartach jesteś właśnie taką iskierką zapalną, która motywuje go do tego, aby coś w swoim życiu zmienił, aby się przeobraził, aby tutaj w tej śmierci, z tej przysłowiowej poczwarki stał się motylem. Jesteś dla niego inspiracją i on już dojrzał do tego, chce podążyć Twoim śladem. A co mówią dla Ciebie karty anielskie? Podróż. Nadchodząca podróż odmieni Twoje życie na lepsze. A więc, kochana, jeżeli szykujesz się do jakiejś podróży, takiej prawdziwej podróży, a to jak najbardziej jest to informacja właśnie o tym, że coś tam się wydarzy, coś tam się zadzieje, być może spotkasz kogoś w trakcie tej podróży, kto będzie Ci mógł pomóc w Twoim dalszym życiu, czy kto przyczyni się do tego, żeby właśnie tutaj coś się w Twoim życiu odmieniło na lepsze. Jeżeli natomiast nie szykuje się dla Ciebie żadna podróż, to może tutaj chodzić o podróż do wnętrza Ciebie. Czyli tak jak niekiedy mamy w eremicie, pustelniku, tak, tę te, podróż do siebie, w głąb siebie, do poznania swoich pragnień, tych najgłębszych, najbardziej skrywanych, to może nad tym się, kochana, zastanów, czy właśnie to nie jest Ci potrzebne, czy nie tego właśnie um, powinnaś poszukać w sobie, tych swoich pragnień, tych um, swoich marzeń, które być może gdzieś tam e, przykryłaś, zakopałaś głęboko. Może warto do nich wrócić, bo jeżeli mężczyzna, z którym jesteś, postrzega Ciebie jako tę iskierkę, em, która go napędza e, do pójścia na level, na wyższy level, może warto również odkurzyć, e, odgrzebać własne marzenia, podążyć w głąb siebie, dostrzec je, przypomnieć sobie o nich. No i wtedy a, okazać się może, że Twoje życie odmieni się na lepsze. E, piękne miałyście, dziewczyny, czytanie. Bardzo Was proszę o łapeczki w górę. Bardzo dziękuję za wszelkie komentarze, które od Was dostaję. A teraz przejdźmy do tych z Was, które wybrały rozkład numer osiem.
Co tu mamy? Piątkę buław, as kielichów i, i, em, i kapłana. Mm-hmm. Kochane moje, wygląda na to, że w ostatnim czasie albo jeszcze w tym momencie jest jakiś taki okres dużej niestabilności w życiu waszego partnera, mężczyzny, o którego tutaj, o którym tutaj myślisz. Mogła się tutaj pojawić w jego życiu jakaś taka walka wewnętrzna, z czymś mógł sobie nie radzić, mogły być jakieś konflikty, mógł być albo jest jeszcze burzliwy okres, jakaś agresja. Mógł dość silnie bronić swojego zdania przed innymi ludźmi. Nie bardzo mu to wychodziło, nie bardzo umiał sobie z tym poradzić, ale pojawiasz się, kochana moja, tutaj w asie kielichów dla niego. A as kielichów to znaczy, że on postrzega ciebie jako taki dar od losu, coś, co dostał i co jest przepiękne, coś, co jest związane z uczuciami. Także postrzega ciebie tutaj przez pryzmat miłości, przez pryzmat radości, przez pryzmat uczuć. Zdał sobie sprawę z tego, że tutaj żadne przepychanki, żadne bronienie własnego zdania nie jest ważne na tyle, aby mogło jak gdyby coś namieszać tutaj w waszej relacji. Otworzyły się jego oczy i zdał sobie sprawę, że musi o ciebie zadbać, bo jesteś tym uczuciem, jesteś tym kielichem pełnym miłości, który jest dla niego bardzo ważny. Zdał sobie sprawę, że jeżeli nie zadba o ciebie odpowiednio, że jeżeli nie pokaże ci, jak jesteś dla niego ważna, to um, czy też jeżeli na przykład nie wpuści w pełni do swego serca e, uczuć związanych z tobą, to będzie, e, to, to nie, ben, nie, nie spełnią się jego marzenia. E, Zdał sobie z tego sprawę, a więc to jest najważniejsze, bo gdyby wpuścił, gdyby chciał wpuścić do swojego serca takie uczucie jakiejś zazdrości, i, czyli coś, co tutaj mogło być też w tej piątce buław. Tutaj mogły być w tej piątce buław, teraz właśnie sobie uświadomiłam, również takie niezbyt czyste zagrania, tak? Czyli właśnie jakieś uczucia zazdrości, jakieś takie przywłaszczenia sobie ciebie jak gdyby na, na zawsze, tak? Ale uświadomił sobie, że jesteś, jesteś dla niego wszystkim, co jest mu potrzebne. Ty tak naprawdę jesteś dla niego tym kielichem wypełnionym miłością. Z kolei w karcie kapłana jest informacja, że jesteś dla niego również takim wsparciem w trudnych chwilach. Według ciebie życie ma wyższy cel. Według ciebie człowiek potrafi zawsze odnaleźć właściwą drogę dla siebie. Ty jesteś dla niego i dla siebie również, ale pytamy tutaj, kim jesteś dla niego. Dla niego jesteś również tym symbolem mądrości, takiego duchowego mistrza. Potrafisz swoje przekonania zastosować w praktyce i to mu się bardzo podoba w tobie. Szuka u ciebie pomocy, aby on również potrafił um, udzielać wsparcie innym, tak jak ty to robisz. Ty udzielasz wsparcie jemu w tych trudnych chwilach, jesteś dla niego powiernikiem i tego on się chce od ciebie nauczyć. W karcie, w karcie, o kurczę, zawsze mi kapłana, <laughs> zawsze mi umyka, zawsze mi umyka to słowo. W karcie kapłana jest również tak wpisane w tę kartę kapłana jest również um, zamiłowanie do rodziny, miłość do rodziny, chęć spędzania dni z najbliższymi członkami rodziny. To jest chęć spędzania czasu na refleksjach, na jakichś duchowych przeżyciach i to mu odpowiada. Odpowiada mu właśnie to, że przy tobie staje się bardziej spokojny, że ta agresja, która niekiedy, czy ta zazdrość, która niekiedy się w nim pojawia, niekiedy bierze górę nad jego tym spokojniejszym zachowaniem, potrafi być wyciszona przy tobie właśnie przez miłość i właśnie przez tą, przez tą duchowość, którą w sobie masz. On się od ciebie uczy i jest przeszczęśliwy, bo jesteś spełnieniem jego marzeń. No też macie, dziewczyny, piękne czytanie. A co mówią karty anielskie? Zdobądź więcej informacji. Potrzebujesz więcej informacji. Rozejrzyj się zatem uważnie, zanim podejmiesz jakiekolwiek działania. Kochane, najprawdopodobniej nie dotyczy to tutaj tej relacji uczuciowej. Natomiast jeżeli macie jakikolwiek pomysł, plan do realizacji czegoś nowego, karty podpowiadają, abyś zdobyła więcej informacji na dany temat, abyś nie rzucała się w wir czegoś, co nie do końca jest dla ciebie jasne. Karty mówią, abyś się zastanowiła, abyś przyjrzała się temu na spokojnie. A więc, kochana moja, jeżeli w najbliższym czasie miałaś robić coś nowego, nie wiem, zmieniać miejsce zamieszkania, zmieniać pracę, otwierać nowy biznes, cokolwiek, karty mówią, abyś się przez chwilę zastanowiła, czy jest to odpowiedni moment, albo czy jest to odpowiedni pomysł. No dobrze. I teraz przejdźmy do tych z Was, które wybrały siedem. Bardzo Was proszę, kochane moje, o łapeczki w górę. Bardzo Was proszę o komentarze. A dla siódemeczki ósemka pentakli, król pentakli, o i królowa buław. No postrzegacie, przepraszam, postrzegacie tutaj mm, jako bardzo pracowitą osobę, bo w dwóch kartach tutaj mamy i w ósemce pentakli, i w królu pentakli to informacja o tym, że postrzega Ciebie jako osobę, która potrafi stać twardo na ziemi, która zawsze stara się o dobrą relację z innymi, która dba o swoje interesy, która jest w stanie dążyć do jak gdyby krok za krokiem do osiągnięcia celu, który sobie wyznaczy. Postrzega Ciebie jako osobę, która Potrafi realizować rzeczy wymagające wytrwałości, samozaangażowania, koncentracji. Także jesteś dla niego takim, jesteś dla niego takim wzorcem, jeżeli chodzi o to, jak iść po swoje. Nie, nie chodzi o to, że wiesz, po trupach do celu, ale jak poukładać sobie swoje życie materialne, aby być z niego zadowolonym. Jesteś dla niego również tutaj w Królu Pentakli, jesteś dla niego osobą, która jest w stanie zająć wysokie stanowisko, która jeżeli będzie chciała, jest w stanie zdobyć bogactwo, taką, która dąży do awansu, taką, która um, współpracuje zawsze z innymi ludźmi i która potrafi tak poukładać swoje życie, aby nie było ludzi niezadowolonych. Chodzi mi o to życie finansowe, bo obie te dwie, obie te karty mówią właśnie o tej sferze finansowej. <coughs> Przepraszam. A więc jesteś dla niego takim, <clears throat> jesteś dla niego takim właśnie przykładem kogoś, kto doskonale potrafi sobie poradzić w życiu, w tym życiu materialnym. Ale uwaga, nie tylko. Mamy tutaj królową, królową buław, a więc postrzega ciebie również jako piękną kobietę, bardzo dla niego atrakcyjną fizycznie. Kogoś, kto w nim rozpala namiętność, kogoś, kto potrafi spełniać jego najgorętsze pragnienia, kogoś, kto się nie zatrzymuje w połowie drogi. Postrzega ciebie jako osobę niezależną, postrzega ciebie jako tę osobę, która angażuje się we wszystko z pasją i podąża za głosem serca. Ty jesteś dla niego osobą, która jest idealną kochanką, taką osobę, z którą um, chce przeżyć płomienny romans. E, także no tutaj e, jak gdyby dwie całkowicie odrębne, dwa całkowicie odrębne tematy. E, niemniej jednak nie tylko jesteś dla niego tą wymarzoną kochanką, ale również tą osobą, która potrafi twardo stać na ziemi i dbać o siebie, która potrafi sama o siebie zadbać, nie potrzebuje tak naprawdę do szczęścia nikogo, do tego szczęścia materialnego nie potrzebuje nikogo, a oprócz tego jesteś przepiękną, przepiękną kobietą, w jego oczach oczywiście, bo wiadomo, że każdy, każdy ma inny gust, ale w jego oczach jesteś dla niego ideałem, ideałem kobiety. Także tutaj, no, jeżeli faktycznie jesteście razem, to może być tutaj między wami bardzo, bardzo gorąco. A karty anielskie mówią: połącz się z naturą. Spędzanie czasu na świeżym powietrzu odmładza cię i inspiruje. No właśnie, teraz już może pogoda troszkę nie taka e, sympatyczna do tego, aby e, spacerować, ale e, kochane moje, uważam, że mm, no, nawet chwila spędzona na świeżym powietrzu, nawet e, ta chwila, gdzie możemy się e, z tą naturą połączyć, daje nam bardzo dużo. I to prawda, powietrze odmładza i inspiruje. Natura czyni nas bardziej elastycznymi życiowo i czyni nas zadowolonymi po prostu z życia. Przepiękne miałyście, dziewczyny, czytanie, troszeczkę inne niż pozostałe, no ale jeżeli, jeżeli jest w Was taki potencjał tutaj materialny i taki potencjał energetyczny, gorący, no to tylko pozazdrościć. Bardzo Was proszę o komentarze, bardzo Was proszę o łapeczki w górę i do usłyszenia następnym razem. Całuję Was, zdrowa baba.